Czołem! Dzisiejszy film z cyklu To nie moro poświęcony jest amerykańskiemu kamuflażowi, znanemu pod trzema nazwami, a najbardziej popularną jest oczywiście Duck Hunter. Skąd ta nazwa? Zaraz Wam wytłumaczę. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi, oficjalnie pierwszy rok wojny Stanów Zjednoczonych wraz z Japonią. Na Pacyfiku Amerykanie dostają baty. No i trzeba zrobić coś, żeby żołnierze, którzy mają brać udział w walkach albo też biorą, byli bardziej e, ukryci przed wzrokiem Japończyków. E, wobec powyższego armia, która prowadzi badania nad nowym kamuflażem od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego, zostaje delikatnie przez generała Douglasa MacArthur'a poproszona o to, żeby przyspieszyła swoje prace i wobec powyższego e, odpowiednie instytucje zlecają e, projektowanie tego kamuflażu. Ni mniej, ni więcej, tylko jednemu z redaktorów, którego nazwiska nie pamiętam, a które się tutaj Wam oczywiście zaraz wyświetli, amerykańskich gazet, ogrodnikowi, redaktorowi właśnie spraw ogrodniczych, który projektuje właśnie coś takiego. Przypominam, że był to zwykły cywil. Zainspirowany ten pan wzorem centek na skórze żaby zaprojektował coś oto takiego i pierwsza nazwa tego kamuflażu to jest właśnie frogskin, czyli żabia skóra. Kamuflaż brał udział w walkach na Pacyfiku, niestety nie brał udziału na Europejskim Teatrze Działań. Legenda głosi, że było związane to z tym, że Niemcy, którzy wprowadzili swój kamuflaż, powodowali pewne zamieszanie w szeregach Amerykanów w momencie, kiedy oni już tam przyjechali do Europy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku i zaczęli, zaczęli no, atak na Normandię. No, dochodziło podobno do pomyłek i tak zwanego friendly fire'a. Jeżeli chodzi o zastosowanie na Pacyfiku, głównie jednostki uderzeniowe United States Marine Corps, nie dla zwykłych szeregowych żołnierzy coś takiego było przeznaczone. Jeżeli chodzi o filmy, to jedynie gdzie widziałem tak oficjalnie użycie tego kamuflażu i to też czy na zdjęciach, czy właśnie w tym filmie, głównie używany był ten kamuflaż na hełmach. Bardzo mało jest żołnierzy w mundurze właśnie frogskin. Lata późniejsze, czyli wojna w Korei, obfituje w zielony kamuflaż. Wietnam, zanim Amerykanie dorobili się Tiger Stripa, czy też wrócili do Tiger Stripa i dorobili się własnego R D L-a, to jest kwestia również kamuflażu Frogskin. W latach pięćdziesiątych, w momencie kiedy Amerykanie duże ilości tego umundurowania sprzedawali na rynku wtórnym, tak żeby zwrócić sobie jakieś tam koszty, trafiły one w ręce myśliwych, którzy polowali na kaczki. Stwierdzili, że ten kamuflaż idealnie się do tego nadaje i stąd jego gwarowa nazwa, najbardziej myślę znana, czyli Duck Hunter.
Trzecia nazwa związana jest z Wietnamem, zdaje się, że on się nazywał Lampart i e, nazywany tak był w czasie wojny w Wietnamie właśnie przez Wietnamczyków. Jeżeli chodzi o jakieś bardziej czy mniej znane postaci, które z niego korzystały, no to u nas W Z E preferował i promował prezydent Wałęsa. Jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, w takim kamuflażu mogliście zobaczyć słynnego prezydenta tego od afer <clears throat> sukienkowych z Moniką Lewinsky, czyli Billa Clintona. Jeżeli chodzi o sam kamuflaż, proszę bardzo, prezentuje on się na kanapowym komandosie tak. Tutaj muszę jeszcze bardzo mocno zaznaczyć, że nie jest to jego jedyna wersja kolorystyczna. Oczywiście zaprojektowany był w jednej, jedynej wersji, aczkolwiek ze względu na to, że różne fabryki stosowały różne barwniki, te kamuflaże występowały w kilku, kilkunastu rodzajach. Powtarzam, jest to związane nie z jakimś specjalnym projektem, tylko z tym, że tak wychodziły. Pamiętajcie też, że
To też jest moro, tylko w wersji dla służby więziennej.